Cześć, witam Was na kanale Fajna Telewizja. W dzisiejszym odcinku zatrzymaliśmy się w Chełmie i w bardzo klimatycznym hotelu Karczma Chełmińska. Dodatkowo mamy walentynki, także hotel oferuje oprócz tego, że wystrój przywita Was jakimiś dodatkami w kształcie serduszek i różnych uroczych dodatków, serwowane dania w restauracji będą też w klimacie walentynkowym. Hotelik oczywiście tradycyjnie szafka, łazienka oraz duże małżeńskie łóżeczko. Dodatkowo sofa, jakbyście kogoś sobie gościli. Łazieneczka jest w bardzo fajnym klimacie. Tak prezentuje się oto łazieneczka. Tutaj ja. Także wszystko jest w fajnym klimacie, ciepłym. Oczywiście to według każdego oceny. No i test. O! Łóżeczko miękkie? Myślę, że tak. Ale jest fajne i wysokie. Przetestuję w nocy. Jeśli bym miał wyszukiwać minusy, to być może widok za oknem nie jest zbyt napawający optymizmem. Zatrzymały się tu czasy P R L u. Ale to tylko za oknem, także zasłonicie sobie zasłonki i już klimat będzie fajny. Ciekawa lampeczka, jakiś taki ciepły klimat wydaje. I oczywiście telewizorek, dodatkowo klimatyzacja. No jesteśmy teraz w czasie zimowym, więc klima nie będzie potrzebna, ale, ale jest. Także ja zaklimatyzowałem się już w hotelu i idę pozwiedzać starówkę Chełmna. Chodźcie ze mną. Taka ciekawostka w Chełmie, tęczowy zakątek, czyli cmentarz. No, każdego nas czeka nieuchronnie ten tęczowy zakątek, ale póki co cieszmy się życiem. Za mną chełmiński ratusz. Spacerując alejkami Chełmna życzymy sporo miejsc, które właśnie są w ten sposób wykreowane, aby zadowalać pary, czyli spacerować, podziwiać, no i oczywiście pałać miłością do siebie. Świetne zachowane mury, do tego wieżyczki, które są odnowione. Wszystko bardzo ładnie, klimatycznie wygląda, także miasteczko jest naprawdę, naprawdę fajnie klimatyczne. Z tyłu za mną teraz brama chełmińska. Idziemy dalej zwiedzać. Fontanna oczywiście ze względu, jak widzicie, zimowej pory nieczynna, ale, ale jest. Zapewne by trzeba było sobie odwiedzić Chełmno w czasie letnim. Fajnie to by wyglądało. A tuż obok mamy chełmińską Ławeczkę zakochanych. Bym skorzystał usiąść, ale niestety trochę zaśnieżyło. Jak widzimy, zakochani umieszczają tutaj kłódeczki swoje. No i witam Was w kolejnym pokoju w Karczmie Chełmińskiej. Jest to typowo pokój małżeński, czyli duże łóżeczko i naprzeciw telewizor. Nic więcej tu nie użyczymy. Pokój nie jest wielkich rozmiarów, raczej bardzo mały bym po- powiedział, ale to co trzeba, myślę, że będzie. Czyli łazieneczka. W łazience wentylator może trochę zakłócać, ale zobaczcie, jak to wygląda. No cóż, może łazienka nie zachwyca wielkością i też jakimś specjalnie wyszukanym wystrojem, ale jest podstawowa. Także jeśli szukacie pokoju w dobrej cenie, niekoniecznie nastawieni jesteście na jakiś pokój deluxe i bardzo, bardzo duży, to tutaj myślę, że ten pokój będzie wystarczający. Polecam Wam łososia w Karczmie Chełmińskiej. Naprawdę, naprawdę wyśmienite danie. Super. Może ilościowo jak dla mnie nie jest dużo, ale za chwilę deserek. Jako deser burger z batatami. Śniadanko jest podawane do pokoju, ponieważ zaostrzenia, które są, nie pozwalają na funkcjonowanie restauracji, także mamy wszystko podawane do pokoju. Są tego plusy i minusy. Plusem jest oczywiście takim, że możemy zjeść sobie w piżamce. Ja zamówiłem porcję dla trzech osób, ponieważ lubię dużo jeść, także się zabieram za jedzenie.
No cóż, moi drodzy, wszystko co dobre szybko się kończy. Ja spakowany, idę jeszcze pożegnać Stare Miasto, malownicze i klimatyczne uliczki w Chełmnie, a Was zapraszam do oglądania relacji z Karczmy Chełmińskiej. Przede wszystkim polecam Was serdecznie restaurację. Zapraszam Was do zakładki wideo, tam znajdziecie inne odcinki, które już dla Was nagrałem. Nie zapomnijcie też o subskrypcji kanału, tak aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, na które Was serdecznie zapraszam i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!